Skrzynia narzędziowa. Jak widzimy, bardzo, bardzo, bardzo duża, na której również możemy swobodnie stawać. Mocna klapa z możliwością zapięcia na kłódeczki od spodu, również mocne żebrowanie, z boku fajne żebrowanie, dodatkowe uchwyciki, wyżłobienia, gdzie możemy skrzynię sobie podnieść. Jak widzimy, na górnej klapie mamy wgłębienie, gdzie możemy odłożyć jakieś drobne, podręczne rzeczy, wiertła, śrubki, każdy ma jakieś tam swoje mniejsze, większe potrzeby. Takimi samymi fajnymi zapięciami otwieramy. Sprawdźmy, co jest wewnątrz. Bardzo mocno żebrowana klapa. Dzięki tej możemy na niej stanąć, utrzyma naszą wagę. A wewnątrz całej skrzynki znajdują się dwie przegrody z gumeczkami. Dzięki tym gumeczkom możemy zamontować, umieścić jakiś przedmiot, nie będzie on nam kolebotał się wewnątrz skrzynki. Ważną cechą tych skrzyń jest to, że posiadają żebrowania z boku, wkładki takie, dzięki którym będziemy mogli zapakować mniejsze organizery oraz dowolnie przekładać sobie przegrody jak lubimy. Znamy też internetowych innych twórców, którzy takie przegrody nacinają sobie z boku, dwie sekcje wycinają i mają super przyrząd do przenoszenia przedłużacza, jakichś prostych kabli. Bardzo fajna funkcja. Na tych gumkach również przenoszenie kabli, żeby nie latały. Naprawdę fajny pomysł, bardzo funkcjonalna cecha. Zobaczmy, co tutaj się zmieściło. I wypełnienie nie jest na maksa. Na pewno, gdybyśmy chcieli, wrzucilibyśmy tu jeszcze po 5 dodatkowych urządzeń, ale to nie miało to na tym celu. Miało pokazać, jak funkcjonalne są te skrzynie, jak możemy dużo tutaj zapakować sobie, zaaranżować wewnątrz przestrzeń. I już przechylam do Was, co my tu mamy. Dwie przegródki pozwoliły nam rozdzielić narzędzia do wiercenia od innych narzędzi elektrycznych. Trochę kluczy, trochę mniejszego sprzętu. Pudełeczka ładnie wchodzą. Dzięki gumkom wszystkie narzędzia są dociśnięte do ścianek bocznych, więc się nie obcierają, nie przesuwają, nie rysują. No to po kolei sobie przejdźmy <laughs> do tego, co tu się zmieściło w tej skrzyni. Będę to odkładał między przód, potem. Co my tu mamy?
Cyk. Jakieś drobnica, pudełeczka na podręciu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ochotę zamontować sobie tutaj gąbkę, jak najbardziej może. Może zrobić sobie sekcję płyty ze sklejki, dzięki czemu będzie mógł zrobić tą skrzynię piętrową. Jak najbardziej, przecież wykorzystujmy te narzędzia w takim celu, jaki mamy ochotę. To jest tylko nasza propozycja.